Właśnie przed chwilą w Trybunale Koronnym w Lublinie rozpoczęliśmy trzecią edycję Lublin Central Europe Forum, wydarzenia organizowanego cyklicznie przez Instytut Europy Środkowej. Ale w tym roku rozpoczęliśmy ją nieco inaczej, może bardziej nietypowy, nietypowy sposób, od bardzo uroczystego momentu podpisania deklaracji o utworzeniu sieci akademicko-analitycznej Trójkąta Lubelskiego. Nie trudno się domyślić, że inspirowaliśmy się oczywiście Trójkątem Lubelskim, formatem, który powstał w, dwa tysiące, w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku w Lublinie, który został utworzony przez ministrów spraw zagranicznych Polski, Litwy i Ukrainy, przede wszystkim w celu koordynowania polityk zagranicznych tych państw. Ale również inspirowaliśmy się późniejszą deklaracją ministrów o wspólnym dziedzictwie kulturowym i o wspólnych europejskich wartościach, w której wyrażono wolę do zacieśniania współpracy w obszarze państw Trójkąta Lubelskiego, do wzmacniania kontaktów międzyludzkich, w tym również między naukowcami czy ekspertami. Staramy się dołożyć taką małą cegiełkę do urzeczywistniania celów Trójkąta Lubelskiego. Naszym celem jest przede wszystkim osiągnięcie, można powiedzieć, takiego efektu synergii, przynajmniej na dwóch płaszczyznach. Po pierwsze, efektu synergii pomiędzy światem ekspertów, analityków, a światem akademickim. Ośrodki eksperckie, ośrodki analityczne z natury rzeczy są nieco bliżej praktyki politycznej, ponieważ ich głównym zadaniem jest dawanie rekomendacji politykom do podejmowania decyzji politycznych w określonych obszarach polityki zagranicznej. Celem świata akademickiego jest przede wszystkim prowadzenie badań, rzetelnych, niezależnych badań naukowych. Wspólnie z profesorem Markiem Pietrasiem, dyrektorem Instytutu Nauk o Polityce i Administracji Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej, doszliśmy do wniosku, że takie połączenie może przynieść dobre owoce i może dać właśnie efekt synergii W, w, z jednej strony w prowadzeniu badań, a z drugiej strony właśnie w wypracowywaniu konkretnych rekomendacji dla decydentów, dla rządów państw. Druga płaszczyzna, która według nas powinna przynieść właśnie również ten efekt synergii, to jest połączenie sił ośrodków analitycznych i akademickich z trzech państw, z Polski, Litwy i Ukrainy. W deklaracji wyraziliśmy jasno właśnie wolę takiej współpracy po to, żeby po pierwsze wzmacniać naszą pozycję w europejskiej, środkowoeuropejskiej, europejskiej, globalnej przestrzeni badawczej i analitycznej. Po drugie, po to, żeby wymieniać się wiedzą, którą, którą posiadamy, bo to pozwoli nam tworzyć lepsze analizy i dawać lepsze, lepsze rekomendacje. Także ten efekt synergii dotyczył właśnie tych dwóch, przede wszystkim tych dwóch, dwóch płaszczyzn. Dlatego do współpracy zaprosiliśmy ośrodki analityczne z Ukrainy i Litwy i ośrodki akademickie również z tych dwóch państw. Z Kowna, z Wilna, z Kijowa, z Lwowa. Bardzo się cieszymy i naprawdę jesteśmy dumni, że wszyscy zaproszeni przedstawiciele instytucji przyjechali dzisiaj na nasze, na nasze spotkanie i że wszyscy wyrazili taką wolę współpracy, wolę wzajemnego wspierania się i wolę podpisania właśnie, właśnie deklaracji. Mieliśmy dzisiaj bardzo owocne i długie spotkanie robocze oczywiście, które poprzedziło ten uroczysty moment podpisania deklaracji. Podczas tego spotkania um, padło wiele bardzo ciekawych inicjatyw, które możemy wspólnie realizować i mamy zamiar je oczywiście, oczywiście w dalszej naszej współpracy rozwijać. Cieszymy się również z tego, że dzisiaj w Trybunale zgromadziło się naprawdę liczne grono osób, że dostaliśmy wsparcie również od władz państwowych i z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, i z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, i od władz województwa, i od władz miasta. Bardzo się cieszymy, że wszyscy doceniają tą naszą inicjatywę i że wszyscy uważają, że ma ona szansę być dobrą ideą i przynieść określone owoce.
Inicjatywa podpisania deklaracji o utworzeniu Akademicko-Analitycznego Trójkąta Lubelskiego po pierwsze warunkowana jest zespołem czynników związanych przede wszystkim z szybko zmieniającą się rzeczywistością międzynarodową, która warunkuje zapotrzebowanie ośrodków analitycznych, decyzji politycznych na specyficzną wiedzę, także rekomendacje służące do podejmowania decyzji i ich optymalizacji. Istotne przesłanki takiej inicjatywy obok szybko zmieniającej się już od kilku lat rzeczywistości stworzyła także agresja Rosji na Ukrainę, która zdecydowanie przyspieszyła zmiany na poziomie globalnego systemu międzynarodowego, także systemów regionalnych w Europie i to w takich kierunkach trudnych dzisiaj, jeżeli mówimy o tych zmianach, trudnych do jednoznacznego określenia. To wymaga pogłębionej analitycznie, ekspertyzowo, analitycznej wiedzy na temat zmieniającej się rzeczywistości. Ale istotne przesłanki z tym związane stworzył także fakt, że tu w Europie Środkowej mamy dzisiaj w warunkach wspólnej przeszłości historycznej, czasami trudnej, ale mamy dzisiaj wspólne ukształtowane poczucie zagrożeń, które wynikają ze zmieniającej się rzeczywistości, ukształtowane poczucie rozumienia tych zagrożeń i wspólnej praktyki działań na rzecz przeciwdziałania istniejącym problemom, zagrożeniom bezpieczeństwa. I to wszystko warunkuje potrzebę pogłębionej wiedzy i stworzyło przesłanki podpisania tej deklaracji o utworzeniu Akademicko-Analitycznego Trójkąta Lubelskiego. Jego cele są ściśle związane z zmieniającą się rzeczywistością. Po pierwsze, chcemy ośrodkom decyzyjnym dostarczać wiedzy o zmieniającej się rzeczywistości, ale także rekomendacji wynikającej z tej wiedzy, rekomendacji praktycznego działania. Chcemy także, aby Wzmocnić badania stosunków międzynarodowych tu w Europie Środkowej i aby poprzez te badania wzmacniać pozycję ośrodków akademickich, ośrodków analitycznych z naszej części Europy. Chcemy także wzmacniać obecność ośrodków analitycznych akademickich z Ukrainy w takiej funkcjonującej już globalnej przestrzeni badawczej, globalnej przestrzeni edukacyjnej, jako że zakładamy nie tylko współpracę badawczą, ale na poziomie zwłaszcza uczelni wyższych, także współpracę edukacyjną.
Tutaj w Lublinie, w miastce, które było naprawdę historycznym i dla Polaków, i dla Litowców, i dla Ukraińców, teraz mówimy o przyszłości. Myślimy o tym, co będzie po naszym zwycięstwie w wojnie. Co będzie wtedy, kiedy Ukraina stanie członkiem Unii Europejskiej, bo w tej nowej Unii Europejskiej z Ukrainą razem, oczywiście, że musimy być razem. Polacy, Ukraińcy, Litewcy. Razem musimy walczyć za naszą przyszłość. Razem musimy być bardzo wielką siłą, bo te trzy narody, które kiedyś byli razem, muszą być razem w przyszłości też. Także dajemy start bardzo ważnej inicjatywy teraz tutaj w Lublinie, w Trybunale.
No, dzisiejsze spotkanie na Uniwersytecie Lubelskim imienia Marii Curie-Skłodowskiej świadczy o tym, że idea, koncepcja Trójkąta Lubelskiego owocuje w bardzo dobrych przykładach nie tylko współpracy militarnej, gospodarczej, kulturalnej, ale również i w środowisku naukowców i badaczy. My mamy dzisiaj ostrą dyskusję na temat naszego, naszego wspólnego działania. I oczywiście podkreślamy, że te koncepcje teoretyczne, badawcze, a szczególnie koncepcja Europy Środkowej, koncepcja wprowadzenia w naszą działalność dyplomatyczną, koncepcji małych sojuszy, liderstwa regionalnego, świadczy o tym, że my mamy przed sobą bardzo potężne perspektywy współpracy naukowej. Też bierzemy pod uwagę, że ta współpraca odbywa się nie tylko na poziomie e, uniwersytetów i profesorów, ale również my mamy bardzo dobre młodzieżowe inicjatywy, e, tworzące e, Trójkąt Lubelski Studencki z bardzo ciekawymi e, programami wymianą badań studenckich, współpracy i tak dalej. Tak mi się wydaje, że ta współpraca e, ekspertów, fachowców, profesorów w ramach e, tego konsorcjum, tego, tej wspólnoty uniwersytetów Trójkąta Lubelskiego daje dobre szanse dla tworzenia e, takich fundamentów wiedzy dla ludzi podejmujących decyzje W rozwoju regionu, współpracy państw regionu, ale również jesteśmy dzisiaj w obliczu potężnej agresji rosyjskiej. Także tutaj marzymy o tym, że stworzymy dobry koncept bezpieczeństwa od Morza Czarnego do Morza Bałtyckiego i właśnie w ramach tego konceptu wyprodukujemy dobre rekomendacje dla fachowców, które będą gwarantowali naszą dobrą współpracę i bezpieczeństwo i rozwój naszego regionu.
Tak, z perspektywy litewskiej dzisiejsza inicjatywa jest bardzo ważną z kilku powodów, bo Litwa, można powiedzieć, że w okresie swojej niepodległości po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym poszukiwała swojej tożsamości regionalnej, balansując przez cały czas między krajami skandyna- skandynawskimi, nordyckimi, Europą Północną a Europą Centralną. I Trójkąt Lubelski jest inicjatywą, która pokazuje miejsce Litwy również właśnie w Europie Centralnej. Tradycyjna współpraca litewsko-ukraińska plus no, te dość trudne stosunki polsko, polsko-litewskie, które w ostatnich latach pozwoliły na zlikwidowanie niektórych skomplikowanych pytań i właśnie trójkąt między Wilnem, Kijowem a Warszawą w tym momencie jest bardzo ważną inicjatywą geopolityczną i nie możemy zapominać w tym przypadku o Białorusi, która, jeżeli mówimy o tym trójkącie, będzie taką przeciwprostokątną, łączącą każdy z trzech podmiotów i będący ważnym elementem układanki geopolitycznej w regionie. Dlatego też współpraca z demokratycznymi siłami Białorusi będzie bardzo ważna, a ja jako reprezentant Uniwersytetu Witolda Wielkiego w Kownie bardzo się cieszę, że mogliśmy, dostaliśmy zaproszenie do udziału w tej ważnej inicjatywie i mamy nadzieję na plonną współpracę.